Grupa Eurocash. Szanujemy, nie marnujemy. Owocowy koktajl z mango. Składniki. Przygotowanie. Banana, mango i kiwi obieramy. Z pomarańczy wyciskamy sok. Dodajemy miód. Całość miksujemy w blenderze do uzyskania gładkiej konsystencji. Ziarnami granatu posypujemy koktajl. Do koktajlu możemy wykorzystać inne owoce. Smak mango doskonale połączy się z jabłkiem, gruszką, maliną czy borówką. Zamiast soku z pomarańczy możemy dodać mleko lub jogurt. Owocowy koktajl z mango. Porady niemarnowanie na co dzień. Planuj zakupy. Sprawdzaj, które produkty masz w domu. Przechowuj je zgodnie z informacją na opakowaniu. W jednym miejscu umieść produkty z krótkim terminem ważności. Grupa Eurocash. Szanujemy, nie marnujemy.